Pokolenie kciuka to jest termin umowny, bo tak naprawdę nie chodzi o pokolenie, o dosłowną generację, tylko o społeczność pewną. To jest grupa kciuka tak naprawdę. To są po prostu ludzie, którzy używają Facebooka, wznosząc swój kciuk, lubiąc coś. Tacy współcześni Neronowie, którzy nie mają opcji wysłania chrześcijan do lwów, mają tylko opcję wielbienia czegoś. No i wielbią, wieją pokłony. I Facebook z tego żyje tak naprawdę. Więc to jest tak naprawdę społeczność kciuka, bo to są ludzie w dowolnym wieku tak naprawdę. Jeden z setek roboczych tytułów tej książki miał brzmieć Neronowie. Świt Neronów, zmierzch Neronów, kciuki Neronów. We wstępie powieści pojawia się nawet analogia dosyć konkretna, ponieważ to są tacy współcześni Neronowie. Z tym, że oni sobie nie zdają sprawy ze swojej mocy, ze swojej siły, z tego, że oni wznosząc te kciuki, coś wielbiąc, mogą naprawdę dużo zdziałać i niekoniecznie zgodnie z własną wolą. Jest to również książka o reklamie. Reklama jest sztuką handlu ludzkimi uczuciami. Jest sztuką manipulacji ludzkimi uczuciami. I obiektem takiej manipulacji są również bohaterowie tej książki. Długo można o tym mówić, opowiedziałbym całą powieść, ale no, ona nie zawsze musi prowadzić, ta manipulacja, do jakichś bardzo wzniosłych celów. No i tak też jest w przypadku tej historii. Ale to już czytelnicy muszą sami ocenić, czy to jest dobre, czy złe.
Nie, nie przeczytamy. Niewłaściwie.
Pigułka wolności. Przed użyciem skonsultuj się z księgarzem, barmanem i egzorcystą, gdyż każda pigułka niewłaściwie przeczytana może zagrażać stabilizacji naszej planety.